Jezusek urodził się o północy. Pierwsi, aby go powitać, przybyli pasterze. Przynieśli dary, śpiewali dzieciątku. Ale i oni się zmęczyli. Poza pasterzami przybyły wszystkie zwierzęta z okolicy i między innymi przyleciał malutki, szary ptaszek z czarną czapeczką, który spał na pobliskim drzewie. Był bardzo mały i nieśmiały, więc chcąc zobaczyć dzieciątko, wleciał i usiadł na jednej z desek stropu. Schował się w brzegu strzechy i ukryty patrzył na dzieciątko. Czas mijał. Pasterze wrócili do swoich trzód. Dzieciątko usnęło. Po chwili zmęczona usnęła Matka Boska, wreszcie święty Józef. A nawet wół i osiołek zaczęły drzemać. Stajenka była licha, ale ogrzewało ją maleńkie ognisko znajdujące się niedaleko żłóbka. Jednak kiedy wszyscy zasnęli, ogień powoli zaczął przygasać. Zobaczył to mały ptaszek i bardzo się zmartwił, bo pomyślał, że dzieciątko może zmarznąć. Usiłował obudzić osiołka i woł, ale te spały również zmęczone. Ptaszek, nie namyślając się wiele, sfrunął ze strzechy i skrzydełkami zaczął tak szybko machać, że ogień znowu zaczął się palić. Jednak ile razy przestawał machać skrzydełkami, ogień znów przygasał, więc malutki ptaszek bardzo się męczył, ale cały czas bez wytchnienia machał skrzydełkami, żeby ogień utrzymać. Nadszedł świt. Obudziła się Matka Boska i pierwsze, co zobaczyła, to był maleńki ptaszek machający skrzydełkami, aby podtrzymać ogień, a płomienie odbijały się czerwonym blaskiem na jego brzuszku i piersi. Spojrzała Matka Boska, uśmiechnęła się i powiedziała do małego ptaszka, który nazywał się Gil, że dzięki tej pomocy, dzięki temu, że tak ciężko pracował, aby ogrzać dzieciątko, jego piórka na zawsze na piersi i na brzuszku na zawsze zostaną czerwone, takie jak płomienie, które ogrzewały stajenkę. I dlatego do dzisiaj wszystkie gile mają czerwone piórka na piersi i na brzuszku.
To bardzo piękna legenda. Jeśli macie dzieci, opowiedzcie im, żeby wiedziały, dlaczego gile mają czerwone brzuszki.